Cześć, nazywamy się Powsigirki. Naszą pasją są podróże motocyklowe i każdego roku wyruszamy w kilka krótszych i dłuższych wypraw motocyklowych.
Partnerem odcinka jest Motormind.
Największy sklep motocyklowy w Wielkopolsce, w którym znajdziecie odzież i akcesoria motocyklowe. Dzień dobry.
Bonjour.
O, pięknie. Yy, jesteśmy w Corte, zapakowani już, yy, lekkie śniadanko zjedzone, bo północy nie spaliśmy z uwagi na to, że wczoraj, pamiętacie, nie? Tą drugą pizzę, co żarliśmy, to niestety to spowodowało, że jak o trzeciej się obudziliśmy, to chyba do szóstej nie mogliśmy zasnąć. Tak? No. Więc już nie będziemy tak się obżerać. Yy, a dzisiaj atakujemy drugi raz yy, ta trasę D osiemdziesiąt cztery, tam gdzie tak lało, tak nas zmoczyło i potem zjeżdżamy nad morze, no, żeby, żeby przejechać najpiękniejszą trasę Korsyki, którą w tamtą stronę ominęliśmy, bo jechaliśmy Parkiem Narodowym.
Ja tam nic nie wiem.
Jedziesz za mną. Dobrze. Energia!
Do domu.
You're like a drug that I just can't deny, giving me the best high. My body's shaking, shaking every time you get into my mind. Like a fire burning wild in my heart, take me far away.
Centro di Corsica. Czyli co? Jesteśmy znowuż w miejscu granicznym między północną, górną a południową Korsyką.
Górną.
No, dużo wlepek. Zobaczymy, czy będzie jakaś Polska. Na pewno Polską będzie nasza.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na Bocca di Vergio.
Ile?
tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem. Bardzo przyjemna przełęcz. No i gdzie my się tutaj możemy dorzucić? Może tu. Może tu. O. Kogoś kurczę zasłonimy, ale dobra. Cyk.
Jest.
Po raz kolejny jechaliśmy drogą D osiemdziesiąt cztery.
Tym razem nie padało.
Kanion plus przepiękny przejazd przez Park Narodowy. Tak, tym razem nie padało. Jest tak siedemnaście stopni, więc po prostu się ubraliśmy, ale poza tym jest fajnie.
Trochę chłodno.
Słoneczko nawet wyszło.
Nie znalazłam polskiej wlepki.
No i super. Teraz zjeżdżamy w dół i wzdłuż morza.
In the dark, only you can show me how to come alive. I, I feel shivers down my spine. I've been waiting for a long time. So I need to make you mine. Think I want you in my bloodline. I, I feel shivers down my spine. I've been waiting for a long time. So I need to make you mine. Think I want you in my bloodline, in my bloodline.
To już końcówka trasy D osiemdziesiąt cztery. Zjeżdżamy do miejscowości Porto, ale taki czader-,
Zobacz, zobaczcie to.
taki czaderski widok po drodze. Oczywiście kamera pewnie nie oddaje głębi tego kanionu, ale jest rewelacja. Wzdłuż całego kanionu wije się droga i z takim widokiem w tle.
We just met the other day. I saw your smile from far away. I came right up to you and said, how about we said instead? I told you my life was beginning. The moment I saw you, I was winning. Already in love before you came in. Washed away the tears from yesterday. We talked for hours and time went fast. We made a bond we hope would last. In silence or And screaming noise. We're meant to be, there ain't no choice. I told you my life was beginning. The moment I saw you, I was winning. Already in love before you came in. Washed away the tears from yesterday. I told you my life was beginning. The moment I saw you, I was winning. Already in love before you came in. Washed away the tears from yesterday.
Przepiękna droga z Porto do Piany z przecudownymi krajobrazami, widokami. Morze, góry, skałki, różne kolory. Warto się nią przejechać. I piękna Afryczka jedzie.
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Nie ma jak przekąska gdzieś na murku, na samym zakręcie. Dzisiaj mamy, proszę bardzo, e, kanapeczkę z prosciutto i dobrym serkiem, jeszcze włoskim, ale też szprotę w pomidorach, śledzia w pomidorach.
O. Śledzia.
No, smacznego.
Dziękuję.
Mamy taką oto przyjemną sytuację z panem Francuzem, który ma tutaj knajpkę, nie wiadomo jak, generalnie cappuccino nie mógł zrobić, bo widocznie chyba nie ma ekspresu. I taki jest przemiły, że my sobie zjedliśmy na tym mureczku, tam, tam obiadek. I chcieliśmy wyrzucić po prostu, co?
Puszeczkę.
Puszeczkę małą. To pan y, zawołał Agnieszkę, żeby ze śmietnika wyjęła tą puszeczkę, bo, y, bo puszeczka jem, bo do jego śmietnika wrzuciła puszeczkę.
Bo do jego śmietnika wrzuciła. Czyli co? Lepiej by było po prostu wziąć i zostawić na drodze.
Gdzieś tu, rzucić. Tak? A śmietników oczywiście nie ma w koło. No więc jakby akurat tej knajpy nie polecamy. Nie chodzi o jedzenie, tylko chodzi o zachowanie właściciela.
So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feels so good when you're in my head. And you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feels so good when you're in my head. And it's the road I figured and the curves I've been living, the flag I'm giving a signal, pick me up, pick me up again. Come on, pick me up now. You're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feels so good when you're in my head. So I've been stuck forever, it seems like forever. I'm ready to fire the signal. Pick me up, pick me up and say, come on, pick me up now.
Widać zmęczeni, ale jakie widoki były, co? Słuchajcie, mamy za sobą, oprócz tam oczywiście kanionu i drogi D osiemdziesiąt cztery, potem jak dojechaliśmy już do morza, mamy za sobą drogę D osiemdziesiąt jeden od Pietry e, przez Porto, a tutaj jeszcze, bo a tak akurat siedzimy teraz w restauracji w Calvi, e, to jeszcze na koniec zamiast zwykłej drogi to wybraliśmy D osiemdziesiąt jeden B, czyli taką starą część tej drogi. Widoczki przepiękne, ale orka była, nie? Już nawet na stojąco trzeba było momentami jechać. Takie dziury. Jak się pani podobało?
Bardzo, ale wyczerpująco.
No, wykończeni jesteśmy na maksa, dlatego szybka kaweczka i tarta, żeby dorzucić trochę kalorii i energii, bo do Bastii, gdzie jutro odpływa prom, mamy dwie godziny, ale Aguś jeszcze tak widzę, że ma ochotę, chociaż pytanie, czy będziemy orać brodą po asfalcie, czy damy radę, żeby zrobić jeszcze tego fuckersa, <laughs> czyli przylądek yy, Cape Corse. Yy, a tam jest kolejne półtorej godziny, no więc czas pokaże. Smacznego.
Ale daleko.
Moja droga, wyciągaj tartę.
Muszę zrobić zdjęcie.
Chyba jeszcze nie mówiliśmy o tym na tej wycieczce, ale ceny paliw benzyny na Korsyce jeden dziewięćdziesiąt siedem, jeden dziewięćdziesiąt, no tak trzeba liczyć. Natomiast na Sardynii było około dziesięć do dwudziestu centów taniej.
Note feels so good when you're in my head. So I've been stuck forever, it seems like forever. I'm ready to fire the signal. Pick me up, pick me up and say, come on, pick me up now.
Godzina dziewiętnasta z hakiem. Jesteśmy w Bastii. Która? siedemnaście. Jesteśmy w Bastii. Mamy już pokój.
Trzeba by jeszcze pojechać gdzieś.
Tak, bo kółka nie zamknięte. Eee, pokój hotelowy tylko po to, żeby jutro o godzinie siódmej go opuścić i o ósmej się zaokrętować. dwieście siedemdziesiąt pięć złotych za dwie osoby, bardzo, no praktycznie przy porcie. Standard przyzwoity jak na Francję. Chodź tutaj, bo to jest za wąsko. Eee, co jeszcze, kotku? Jak dzisiaj minął dzień?
Yy, intensywnie.
Mhm. I co jeszcze?
Bardzo krętymi drogami. Nie wiem, ile tysięcy zakrętów pokonaliśmy przez ten cały wyjazd, ale...
Dzisiaj chyba najwięcej, co? I e, jedyne, co nie udało nam się zrobić, Cap Corse, zabrakło nam godziny tak naprawdę dzisiaj, nie? Ale spokojnie. E, tak był owocny dzień, że rewelacja.
Znaczy, żeby w godzinę ją zrobić, to byśmy to zrobili, ale potrzebowalibyśmy jeszcze dwie, więc...
No, no mówię, że zabrakło nam godziny, nie? Potrzebowaliśmy dwie i pół, a no... Dobra, idziemy dalej.
So you're the fire.